Ekstraklasa znów rusza. Po zimowej przerwie zostają wznowione rozgrywki w walce o tytuł najlepszej drużyny w Polsce. Kibice nie mogą się doczekać wiosennych spotkań. Ekstraklasa wkracza w drugą fazę. Już dziś o godzinie osiemnaście zostały wznowione rozgrywki w walce o tytuł najlepszej polskiej drużyny. Po czterdziestu ośmiu dniach przerwy runda wiosenna rozpoczęła się spotkaniem Miedzi Legnica z Jagiellonią Białystok. Następnie o dwudziesta trzydzieści Lech Poznań podejmie Zagłębie Lublin. Już w ten weekend fani piłki nożnej będą mieli powody do radości, a długie oczekiwanie zostanie im wynagrodzone. W sobotę o piętnaście trzydzieści Śląsk Wrocław podejmie Zagłębie Sosnowiec, o osiemnaście zero zero Cracovia spotka się z Piastem Gliwice, zaś o dwudziesta trzydzieści Lechia Gdańsk zmierzy się z Pogonią Szczecin. W niedzielę natomiast czeka nas prawdziwe widowisko. O piętnaście trzydzieści Arka Gdynia podejmie Koronę Kielc, zaś na zakończenie piłkarskiego weekendu czeka nas nie byle jakie starcie, Legia Warszawa zagra z Wisłą Płock. Początek starcia już o osiemnaście zero zero. Mecze Ekstraklasa terminarz spotkań dwadzieścia trzy zero dwa, godzina osiemnaście zero zero, Lech Poznań, Legia Warszawa szesnaście siedemnaście zero trzy, Wisła Kraków, Cracovia trzydzieści trzydzieści jeden zero trzy Wisła Kraków, Legia Warszawa trzy zero cztery, Legia Warszawa, Jagiellonia Białystok sześć siedem zero cztery, Lechia Gdańsk, Lech Poznań trzynaście zero cztery, Lech Poznań, Jagiellonia Białystok. Niezwykle interesująco zapowiadają się derby Krakowa, zwłaszcza w kontekście ostatnich problemów Wisły Kraków.
Czy obecność Jakuba Błaszczykowskiego, który postanowił powrócić, aby wspomóc macierzysty klub, wystarczy, by podjąć walkę w rozgrywkach? Walka po najlepsze trzy lokaty będzie odbywać się głównie między Lechią, Legią, Lechem i Jagiellonią, które obecnie zajmują pierwsze cztery lokaty. Jednak na niższych lokatach są bardzo małe straty punktowe, co oznacza, że z pewnością czeka nas imponujące widowisko. Źródło: Przegląd Sportowy.